Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z trzeciej serii z Theotown na moim kanale. Właśnie, moim zdaniem to miasto jest takie małe jeszcze. Chciałbym mieć większe. Więc zrobię takie duże miasto dzisiaj na takim płaskim terenie. Jeszcze gdzieś był. Tutaj mało. O, tutaj. Zrobię takie większe miasto. Robię coś takiego, cofnij, ok. I tu jest góra. Okej, to ta droga niech idzie dotąd. Okej. Teraz to. Okej. Coś takiego tutaj. Okej, i strefy mieszkalne chciałbym tutaj. Teraz też bym chciał jakąś strefę komercyjną dostawić. Oni nie chcą komercyjnych. Zobaczyli, że można mieszkania, to chcą mieszkania. Okej, chcą się budować ci średnio zamożni. To postawię parki. Okej. Takie coś powinno wystarczyć. Teraz tutaj. Teraz tutaj wyburzę. Okej, tu będę coś takiego. Teraz drogi. Tak. Okej.
O, fajnie to teraz wychodzi. O, rura ściekowa w końcu. O, i wieżowce, tyle na to czekałem. Okej, skoro są wieżowce, to teraz robię wieżowce. Okej, chcą komercyjnych, to już zaraz nie będą chcieli, bo będą mieli w wieżowcach. Strefa. Okej, teraz jeszcze dam więcej komercyjnych. O, już w ogóle nie chcą. Okej, teraz mieszkalna gęsta. Tutaj takie coś. Okej, w sumie to całe zapełnię. Okej, coś takiego. Właśnie, gdy skończę tą serię z Theotown, to już nie będzie raczej następnej. Przynajmniej w najbliższym czasie. Będzie wtedy albo SimCity, albo City Skylines, albo Infra. Nie wiem, bo już jestem pod koniec chapteru szóstego. Okej. O, dalej chcą domów. Robię tak, widzowie. Okej. Nie, nie ma. Okej, teraz zasilanie. Okej. Czyli te budynki będą bez zasilania. Asfaltowa, tylko gruntową jeszcze. Nie tu zrobił, tylko. Okej, może być tu. I strefa mieszkalna. Nie mieszkalna, tylko mieszkalna gęsta.
Okej, mam pomysł, zrobię tutaj, aby prąd był. O, dobry pomysł. Że się coś wybuduje. Czemu nie ma prądu? Już patrzę. Jest prąd. Okej, to... A, to tutaj ten podziemne dam, albo strefy. Okej. Teraz gruntową. Tutaj się podłączę, ale nie musieli. Ile by to musieli objeżdżać, aby tam dojechać? Tyle. Tu mam tyle wolnego miejsca jeszcze na miasto. Takiego bez górek. Więc mógłbym tu coś zbudować. Okej, ale to zaraz. Teraz chciałbym wprowadzić mieszkanie. A w sumie teraz to robię. Więc niech będzie teraz. Okej, tutaj. Okej. Okej, i jak najwięcej mieszkańców. Okej, mieszkalna gęsta. Będę musiał wziąć pożyczkę. Ile taka pożyczka mi da? O, 35 tysięcy, oczywiście. To dwie sobie takie wezmę. Okej. Jeszcze muszę chwilę poczekać.
Wiem. Okej, to się zaraz załaduje i będzie. 90 tysięcy, nie 91. Nie, 92. Nie, więcej. Okej. Coś takiego. Teraz co? Prąd, prąd. Co się dzieje z prądem? Już patrzę. Czyli jedyne, co mi zostało, to więcej pieniędzy. Okej, to mieszkałem na gęsto. Tyle, ile będę mógł zrobić. Okej, czyli tyle. Okej, teraz będę musiał czekać. Mam pomysł, poczekam, aż mi się trochę pieniędzy załaduje i widzimy się po cięciu. Okej, wziąłem jeszcze jedną pożyczkę. Czy teraz tak? Co teraz? Coś tutaj bym zrobił. Sport. 6, nie to tylko 10, to 9, 8, 7 i 6. To 5. Myślałem, że mam jeszcze 4. Ale już mam 5. To nie wiedziałem.
Okej. Jeszcze bym chciał jakiś sklep dać. O, przemysł w końcu. O, i teraz prąd. Czyli kolejne pieniądze. Zrobię na razie taką strefę. Fajnie było, żebym miał szybki postęp, ale nie chcę wydawać kolejnych pieniędzy. Znaczy diamentów. Diamentów to tym bardziej nie chcę wydawać. Okej. Już, już. Okej, tam, ale gdy ktoś jest tu, to musi jechać, to jeszcze. Może być to. A nie, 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 tego nie robię. Bo chciałam tu podłączyć, ale to wtedy będzie taka siatka. Prędzej mogę zrobić coś takiego. O, i nawet fajne. Jeszcze, żebym mógł coś takiego zrobić. O, fajne to. Ciekawe. To już nie wygląda jak wcześniej ta mapka. Okej. Mieszkania.
Okej. Okej, i tu poczekam. Jeszcze przemysł. O właśnie, chcą przemysłu teraz. Dobrze. Mogę w końcu przemysłową gęstą postawić. Okej, tak. Okej. Czyli tu jest ta strefa przemysłowa. Już nie chcą? Już nie chcą przemysłu? Ile mieszkań chcą? Czemu nie budują? A jakich właśnie? Parki. Czyli teraz jedyne, co mi zostało, to parki. Jaki to jest test przewozu zwierząt? A, to z tym kosmosem. O, to ma większy zasięg nawet. Okej. To co trzeba? 7, 6. Okej, z tego nic nie postawiałem. Tu może być. Może nie w tu, tylko gdzieś, gdzie są małe domki. Okej. Oni się wszędzie chcą wprowadzać, tylko nie tu, gdzie wyznaczyłem strefę. A, jednak się wprowadzają. Okej, ale pewnie chcą więcej, tak? No oczywiście, chcą jak najwięcej.
Okej, to teraz to. Tu. Aha. Tu. A, to tak. Okej. O! W końcu. Tory kolejowe, wszystko, spalarnia, o wow. Jeszcze bym tutaj chciał to postawić. Ale to już w następnym odcinku. Cześć, cześć.